Z tej strony Smokendu, dobra. Siema, z tej strony Mikolike dwieście dwadzieścia dwa i zobaczcie, mamy tutaj pięknie zbudowany zestaw klocków LEGO ze smokiem Endu, jak widać, cały kres, studnię sam zbudowałem, portal do Endu zresztą yy, też sam zbudowałem. No i tak, tutaj mamy twierdzę Netheru, e, portal do Netheru, tutaj się przenosimy bardziej do dżungli, mamy pandy i tak dalej. A tutaj zbudowałem nawet taki tygrys T N T, takie ludziki, no ogólnie klocki Lego, tak? Tutaj nawet możemy sobie zobaczyć, żołnierze są. Oprócz tego zbudowałem swojego jakby Elder Guardiana. Powiedzcie, czy się podoba. O, odczepił mi się troszeczkę klocek. No nieważne. Mamy tutaj przygotowane również podręczniki z Minecrafta. Wszystkie jakie mam, bo akurat no, kupiłem sobie jeszcze jeden. Jeśli Was interesuje Iron Man, to mamy tutaj z otwieranymi oczami, wystarczy to przekręcić. Mamy również cały plakat z Iron Manem, a także jeśli Was interesują klocki Lego, e, tak ogólnie i Lego bohaterowie, no to macie tutaj co przeglądać. Jeśli odcinek Wam się spodobał, y, to ja nic nie mam do powiedzenia i kupujcie. I pa pa!